Okej. Ktoś się się tepnął do niego? Czekajcie. O Boże święty, kto? A, mać, dobra, już to. Ale jak się tam obracam, to są takie lagi, że to jest luj. To jest hit. Jakim cudem nagle jest 400 FPS-ów? Pokaż. Panda! PogChamp! Panda! Let's go! Panda i bambus! <laughs> No pierek V2. Jeśli możesz, pogry. Jest tak jest. Dobra. Chodź tam może. I tam. Chodźcie, chodźcie. Ja się chodź, chodź, chodź. Trzymaj tyle i spieprzaj. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście. <laughs> Chłopcy, ja ci kurą po spawnie? <laughs> Który tak? <laughs> Można i tak, no. Jest 5 osób, w tym dwie, które piszą. No cóż, nie każdemu się chce pisać, nie? Niektórzy lubią po prostu siedzieć i sobie oglądać tak naprawdę. I tyle w sumie. Nie, to dziewczyna. <laughs> O, jest moderator. Adal, ty on jest z nami by the way w teamie. On się w działce. PogChamp. Nie wierzycie? Patrzcie to. Ja fit, bo mam wodę? No kurde. Ja wody nie lubię, widzowie. Samej w sobie. Sama woda jest taka mech. Bez smaku. <laughs> Niech ktoś teraz powie, to kup se smakową. Otóż nie. Nie lubię smakowej wody nawet. Ja potrzebuję coś gazowanego do picia, naprawdę. Zawsze. Jak już nie gazowany napój, to sok ewentualnie jakiś, naprawdę. Jedynie to. Z napojów tak naprawdę. Looting 3. Ja pierdzielę. Looting 3. Ty brać to? No dropienie pereł. Ty biorę to chyba, co? Nie no biorę, widzowie. Ty. Dobra. Let's kurwa go. Nieważne, widzowie. Nieważne.
Zaraz wrócę, ja sprawdzę. O, okej, spoko, karocia, spoko. W ogóle był jeden śmieszny moment na live wczoraj, w tym moim ostatnim. Czyli wczorajszym, tak, dokładnie wczorajszym. No i bo ci tam wbiliśmy do tych takich typiar, czy to byli goście, nie pamiętam, czy to były one, czy oni. Albo to była ona i on, nie wiem. No jakieś tam osoby z nimi wbiliśmy i się z nimi klepaliśmy. Ja później dojeżdżałem jedną osobę. <laughs> Ja tam powiedziałem coś w stylu, że weszłem w nią. <laughs> I to było takie, o kurwa, to źle zabrzmiało. Na pewno znajdziesz. Jak nie, to Olusie ci pokażę najwyżej czy coś. Bo już mam miejsce do kopania, mi się nie chce znowu później schodzić w dół. I wiesz, jak jest. Pokazuje mi, że za 24 minuty. Ile? Co? W dupę scam. Co? Czemu tak w dupę? No dobra, cię tepnę. Najwyżej sobie wyjdziesz jakoś do góry czy coś. Czekaj, masz tu jakieś bloki więcej, żeby się do góry wykopać? Chyba że chcesz po prostu kopać ze mną teraz. Jak chcesz, ja cię bić nie będę. Co? Aloni? Aloni Macaroni? Gdzie? On miał wczoraj streama? Aha. To ja wtedy jak ja spałem. <laughs> Ja wtedy spałem, widzowie. Oj, oj. Mogę ci dać coś niby, no. Dobra. Najwyżej się tepniesz po prostu na spawna z powrotem czy coś. Masz tak. Synek. Trzymaj to. Trzymaj. Nie wiem, może ci się przyda. Trzymaj. Patyki. Może ci się przydadzą. Nie, ci się może jeszcze przydać. Masz. <laughs> I masz. Też w sumie w Enderchestie mam lepszego, bo dam ci lepszego później miecza, bo mam w Enderchestie, ale to wiadomo. Idź na spawna, nie wiem, RTP czy coś. Leć kopać, mordo. Masz diamenty już na start, to zrób diamentowy kill-off. Więc będziesz miał już z czym kopać przynajmniej. I baw się dobrze. Wiecie, co jest najlepsze? Że większość graczy wciąż myśli, że ma tą pracę, a patrzcie to. Górnik tylko dwie osoby <laughs> są. O, budowniczy jest tylko jedna osoba, łowca jestem ja, też jedna osoba. I tyle. I ludzie myślą, że dalej mają pracę, to jest najśmieszniejsze, że jeszcze nie wiedzą. Jestem ciekaw, kiedy się wszyscy skapną, że <laughs> zresetowało im pracę. Wyjebali ich z pracy. <laughs> Nawet w Minecrafcie XD. To już jest kurwa. <laughs> Chyba że tak. Wolt, ej, figa, co jest, co jest? <laughs> Figa, kurwa. Ja ci dam figę. Figę to ci dam z makiem normalnie, tak o. Do kompletu. <laughs> Figę. Nie, ten creeper mi czasami przeszkadza, naprawdę. Zbychu, ja wiem, Zbyszek, że ty chcesz pomóc, ale... O, diamenty, let's go. Więcej pitosu, zakopanie, let's go. Nie mam miejsca w ekwipunku, let's go. <laughs> Nowy nick dla FaGi, ta.